O tak. O Jezu. Jakie chore teraz, super to wygląda. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, jak wiecie, są różne odłamy ketozy. Jedni jedzą tłusto, inni jakieś tam suche wióry wpieprzają. Dziś jednak czeka Was najprawdziwsze chamstwo w swojej serowej postaci, czyli serupa. O Jezu. Potężna, pożywna dawka ketogenicznej, tłustej energii ze śmietany, boczku, sera, która urwie każdą, każdą kulinarną dupę. Zapraszam. Do tego chorego i jakże tłust, a nie zmięte było, no tak. Do tego przepisu będziecie potrzebować właśnie tego, czyli ser żółty, śmietana, bulion, masło, boczek, cebula, czosnek, przyprawy. Wszystko gotowe? No to zaczynamy. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zaczynamy od tego, żeby po prostu sobie zrobić bulion. Więc co tu robimy? O, co to jest?
No, z kaczuszki.
Ale miała dupsko ta kura, czy co to?
Weź.
Robimy normalny rosół, ale nie dużo, bo potrzebujemy tylko dwie szklanki. Zdejmuję szumowiny. Gdzie wrzucasz? Do kibla czy do tego, do zlewu?
Rafał.
Do zlewu się okazało.
Pięknie.
Odpalamy patelnię, wrzucamy masło, najlepiej klarowane, i robimy cebulę na złoty kolor. Ostre noże, niczym samurajska katana. Trzeba uważać na każde cięcie. No to już kończymy w takim razie kroić naszą cebulę w kostkę. To jest kostka. Nie wiem, czy wiecie. Uwaga, jak już pokroiliście cebulę, to wszystko tu na patelnię wrzucamy. I zaczyna się spektakl niesamowitych smaków oraz zapachów. Jeśli nie kochacie jedzenia, to wam nie wyjdzie. Zawsze trzeba miłość wkładać w jedzenie, albo po prostu czyste pożądanie. Jak widzicie, tutaj bulion już doszedł do siebie. Wrzucamy do miksera obłędnie pachnącą cebulę wraz z dwoma szklankami bulionu i wszystko to energicznie mielimy. Równie dobrze można byłoby wpierdzielić to wszystko do gara i zmiksować blenderem ręcznym, no ale nie mamy. Podkręć, daj więcej. Tak jest. Po zmieleniu pyk, znowu do gara i w międzyczasie przygotowujemy gwóźdź programu, czyli sałatkę wieprzową. Pokrojony w kosteczkę boczek, jak widzicie, przysmaża na patelni z odrobiną cebuli i masła. Zajmujemy się teraz przyprawami, czyli do gara wlatuje czosnek, sól, pieprz, kurkuma, majeranek i inne takie, po czym przedostatnim krokiem jest wrzucenie sera. Możesz go zetrzeć, pociąć, poharatać, cokolwiek w sumie, dodaj go do zupy, ciągle grzejąc na małym ogniu. Dużo sera, bardzo dużo sera, bo to ma być zupa serowo-cebulowa, a nie cebulowo-serowa.
Żeby była taka gęsta.
Nasza sałata gotowa. I tak to wygląda. O tak. Patrzcie jak sprawdza, czy dobre.
O Boże.
Dobre?
Kurde, dobre to będzie.
Dobre to będzie? Będziesz jadła? Ostatni krok to dodanie śmietany.
Im tłustsza, tym lepsza.
Mieszając, żeby się nie zważyła.
Tak, tutaj jak widzicie baba miesza cały czas, żeby się nie zważyła. Bardzo pożywna, chamska, tłusta i ciągnąca się zupa. Świnia zrobiona, zupa zrobiona, więc będziemy podawać. Po dodaniu śmietany pokrój świeżego pietrusia z podketo.pl, natrzyj go czosnkiem i jedz cały ten zwyrolski twór, który w sumie miałem na raz. I jak zawsze na koniec, wiedzcie, że jak to zjecie, to się zesracie. Ze szczęścia oczywiście. O Jezu. Jakie chory teraz, super to wygląda. O tak. O Boże. Dziękuję ciociu, dobranoc wujku, do następnego odcinka. Dla mnie ten przepis już mógłby się skończyć. Czego więcej chcieć? Któro? Dziadka? Tam.
Dziadka. Boże.
Boczek strzela?